Śmiercionośca. Historia pewnego pirata. Haknir, śmiercionośca, umierał. Dla Garuka, szronobrodego okrętowego kwatermistrza, było to nie do pomyślenia. Haknir już za czasów jego dziada był legendą wśród piratów, z północy zwących go królem duchów. W oczach Garuka, który widział, jak jego kapitan szarżuje do boju odziany w lśniący stalhirmowy pancerz, ścinając wrogów niczym zboże, ten król był niemal bogiem. Nikt jednak nie lękał się Haknira bardziej niż jego własna załoga. Kapitan często wpadał w gniew, a i zdarzało mu się torturować innych dla uciechy. Ponoć Haknir dopuszczał się i mroczniejszych czynów, pożerając dusze pokonanych nieszczęśników, aby przedłużyć swój żywot. Niektórzy powiadali, że kapitan był deadrą szalejącą w świecie śmiertelników. Inni upatrywali źródła jego potęgi w pakcie z Dagonem, księciem zniszczenia. Pieczęcią pod tym paktem miała być blizna szpecąca twarz Haknira, na widok której każdemu żołądek podchodził do gardła. Garuk rozpamiętywał wszystkie zasłyszane legendy o śmiercionoścy, poglądając na Talina, który był sternikiem okrętu i jego głównym rywalem. Po zachodzie słońca jeden z nich miał zostać nowym kapitanem, a drugi wylądować za burtą. Gdy Haknir wyszedł ze swojej kajuty, wszyscy marynarze umilkli. Kapitan wyglądał na schorowanego, a jego głos był ledwie słyszalny. Lecz nawet wtedy wyglądał jak wilk morski. Nawet wtedy jego korsarze, którzy wszak słynęli z okrucieństwa, nie umieli zdzierżyć jego spojrzenia. Po chwili Haknir westchnął. Chcecie wiedzieć, kogo mianuję następcą i jak podzielę skarb? Korsarze zaszemrali. Haknir nie dał im dojść do głosu. Przez lata wypatrywałem kogoś, kto byłby godzien zająć moje miejsce lub wykazać się siłą i wydarł mi moje skarby. Żaden z was nie jest wart nawet splunięcia, więc nie zobaczycie ani grosza. Uniósł dłoń. W imię Dagona przeklinam mój miecz i miecze oraz ten okręt wraz ze wszystkim, co na nim jest. Jeśli któryś z was pokona mnie w boju, to skarby będą wasze. Spojrzał na nich jeszcze raz. A póki co, cieszcie się, że daruję wam życie. Garuk i Talin wymienili spojrzenia. Gdyby ktokolwiek inny wyrzekł takie słowa, miałby na głowie bunt. Setka pazernych piratów kontra jeden starzec. Ale słowa te wyrzekł Haknir. Jego korsarze milczeli jak zaklęci. Haknir wyciągnął mapę i cisnął ją do stóp Garuka. Garuk, weźmiesz łódź i zakopiesz elementy mojego pancerza w miejscach, które oznaczyłem. Talin, płyniemy do mego grobowca, gdzie pochowacie mnie wraz z mymi skarbami. Potem spalcie okręty i idźcie w diabły, albowiem nie będziecie mieć już kapitana. Po tych słowach odwrócił się i powlókł do kajuty.
O świcie Garuk popłynął szalupą wraz z trójką innych marynarzy. Gdy dopłynęli do mielizny położonej na północ od Solstheim, zaczęli kopać. Chciwość jednak zmąciła mu umysł. Raz po raz zerkał na żelazną skrzynię, którą miał pogrzebać. Starzec pewnie zdążył wyzionąć ducha, więc jego rozkazy nie miały mocy. Tej nocy Garuk otworzył skrzynię i sięgnął po hełm, który w niej spoczywał. Stalhrim lśnił w świetle księżyca. Umarł król, niech żyje król. Garuk włożył hełm na głowę i zaczął wrzeszczeć. Ponoć krzyk jego po dziś dzień przetacza się nocami nad mielizną na północnym wybrzeżu Solstheim. To było kolejne opracowanie audiobooka przygotowanego z uniwersum Elder Scrolls. Mam nadzieję, że Wam się podobało i tymczasem życzę Wam udanego dnia czy tam wieczoru. Trzymajcie się i uważajcie na piratów. Cześć!